Siemaneczko na łączach. Dzisiaj lecimy znowu z akcją obornik. Tak jak widzimy, tutaj już mam nawiezione. Tutaj myślę, że gdzieś tak jest koło dwóch hektarów. Yy, dawkę zwiększyłem. Jest tutaj gdzieś tak koło czterdziestu pięciu ton na hektar. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jest dosyć gęsto, tak jak widzimy. No. Zestawik to będzie tak jak zawsze New Holland T pięć, sto dwadzieścia oraz oto ta Sipma, sipma Tajfun R osiemset. No i sobie lecimy powoli. Powiem, że fajnie to idzie. Dzisiaj wożę od samego rana. Nie wiem ile już wywiozłem, może z dwadzieścia, może lepiej. Działki koło domu, no to wiadomo, trochę szybciej to idzie. No i tak to wygląda. To jest po jednym przejeździe, tak wygląda pole. Dosyć szeroko rozrzuca, tam trochę na drugie pole rozrzuciłem, tam przy miedzy. Tam zboże jest posiana mieszanka, no to tam nic się nie stanie, jak trochę będzie. No i tyle no. Jakby coś się działo, to coś jeszcze dogram. No a tutaj postanowiłem, że wyjdę i pokażę wam jeszcze raz zestaw. Kto mnie wcześniej oglądał, to pewnie wie, jak to wygląda, ale jakby ktoś nie widział, no to ta piąteczka tak się prezentuje z tym rozrzutnikiem. Zaraz przejdę do tyłu, jeszcze go pokażę z tyłu. Daję sobie radę z tym rozrzutnikiem, jest taki optymalny dla niego, że tak powiem. Tu ma jeszcze to taką klapę z tyłu. Dwa wałki pionowe. I tak to wygląda. No dobra, to ja się z wami żegnam. Do następnego, do usłyszenia, cześć.